Dzisiaj nie będzie Minecrafta, będzie Business Tour.
Hmm.
I tyle.
Heju, z tej strony Aneo. Gram z Enzilo sobie dzisiaj. No.
No, siemano.
<laughs>
Dobra, bo nagrywamy na dwóch, to będzie dosyć ciężko, no ale okej, dobra, jedziemy w to.
No. Dawaj, dawaj.
Aha, fajne festiwale w Paryżu, ja go chcę.
Hmm. Hongkong.
Hmm.
O, bezludna wyspa na, na dublecie, zarąbiście.
Ha, piękny początek.
No.
Pekin. No ja kupię Pekin, dlaczego nie?
Kurczę.
Koronawirus.
<laughs> Dobra, wpłacamy i wy, wyłazimy stąd. Hamburg, o.
No wiadomo.
<laughs> Zarąbiście.
Już sobie kupił.
Teraz... No, mówię, dobrze wziąłem.
O nie.
<laughs>
Cudownie. Świetnie. Już się inwestycja zwróciła.
No. Szybko.
A nie będę taki zły, nie będę kupywał, chociażbym mógł.
Lecimy dalej. O, podróż.
Nie będę, nie będę go dorabiał.
Hmm.
O, mistrzostwa. W Pekinie.
Mistrzostwa w Pekinie, zarąbiście.
No, dużo mi to nie dało.
Hmm.
Wszyscy będą mieli koronawirusa, nikt nie wróci do kraju.
Ta, teraz Paryż.
O ty gnoju niedobry.
Hehehe.
Ty zasrany gnoju. Dobra. Nowy Jork. Dobra, jedziemy. Na razie mam hajs.
No.
Ja jeszcze mam równy milion, ty masz...
Warszawa. O, jeszcze coś mogę budować, zarąbiście. <laughs>
Dwa domy sobie zbudował.
No.
Burżuj zasrany.
<laughs>
No, proszę bardzo.
O ty zły. I tak zabrał Kraków.
Dzień dobry sąsiedzie. Witam, sąs witam sąsiada.
Witam, witam.
Nie kupowałbym miasta na wodzie. Ono zatonie.
<laughs> Tak.
To jest zły ruch.
Berlin. O, dobrze sobie zaoszczędziłem trochę na Berlin. Aha, nie mam pieniędzy.
Trzecia Rzesza.
Zarąbiście.
Trzecia Rzesza.
Weź gdzieś stań.
Nie. Nie mam pieniędzy, jestem biedny, okej?
Ech. Ja też. A jeszcze chcę hotel, kurde. Czy nie hotel, ale ten.
I tak mam... I tak mam połowę... I tak mam dwa razy tyle, co ty. O, jeszcze mnie dorobi.
<laughs> Hmm, Wenecję chyba sprzedam.
No, miasto na wodzie sprzedaj.
No i zatonęło.
Dobrze. Dobrze, bardzo dobrze.
O ty zły, kurde, mi zabiera wszystko.
Zawsze trochę hajsu wpada.
Weź na Hamburg jeszcze raz sobie stań.
Dobra. O Chryste, Panie.
<laughs>
Tak. Co ty stać mnie?
Dziękować.
Mnie zawsze stać. Na wszystko mnie... Nie no, dobra.
Te...
Na lepszą kartę mnie nie stać.
Londyn.
Graficzną. Dobra, Londynek sobie kupię.
<laughs> Taki mały domek. Teraz ja lecę na Paryż.
No co?
Rozbudowa Paryżu.
Paryża.
Czemu nie?
Paryżu, Paryża. Wszystko jedno.
Te.
Paryża.
Paryżu. Paryżu.
No, do ryżu to ty telefon rzucasz.
<laughs> Wystarczająco pieniędzy nie mam.
Jak masz iPhone'a, to wsadź do ryżu, przyjdzie ten.
Te. Dobra, masz, masz biedaku.
Przyjdzie y, Afroamerykanin i go naprawi.
Masz biedaku.
Family friendly content, pamiętaj.
Te.
O, bardzo dobrze. Kraków, dzień dobry, witamy.
O nie. <laughs>
Przez chwilę myślałem, że na twoje wrzuciłem, nie?
A tam jeden milion stoi.
Co to robi? Co to robi te wiaderko z, z czymś?
Dobra, rzuć. Nie wiem sam właśnie.
O, płać mi.
Kurde. Że nie w cały hajs wycis- wyciskasz ciągle.
A, widzisz?
Na trzy budynki to masz pięć.
Biznes mam już w bani, nie?
Kurde. Taki dobry początek. Weź sobie na Paryżu stań.
Tak, taki... Tak Iggy śpiewał. No, no, o, Las Vegas. Miasto grzechu i rozpusty.
Te. Dobra, to jest Hamburg. <laughs> Nie, Berlin.
Nie, Berlin.
A jeszcze mi zabierze pewnie.
A jak? Witam sąsiada.
Kurde. Uch.
O, Las Vegas ci nie zabiorę, bo nie mam hajsu.
Byś nie mógł mi na ten... Jakbyś nie mógł na ten Paryż stanąć, no. O, zarąbiliście. <laughs>
Dziękuję. Po Hamburgu. No, wiedziałem. Po Hamburgu już.
Aj, aj, aj.
O, super. Jeszcze złoto. No, gitara.
To teraz na Paryż stań.
O, nie, no podatek.
<laughs> Ta.
Wolę, na, wolę wydać dwieście sześćdziesiąt kafli niż milion. Także popatrz. O, jeszcze dawaj, dawaj pieniądze, podatniku.
Hmm, chyba przegram. Chyba przegram. Coś czuję.
Prawdopodobnie. No mówię ci, ja jestem bogiem w tą grę, więc mnie nie pokonasz.
No nie wiem, zobaczymy. Czasem wygrywałem z tobą.
Tak, jak sobie kupiłeś wszystkie te yy, kurorty. O, płać dalej. Bardzo dobrze.
Ech.
Tak mi pasuje. Nawet nie wiem, ile mam F P S-ów, bo mi twój łeb zasłania.
<laughs>
O. Gitara. Już mi tak łatwo nie już mnie tak nie, nie rozwalisz tak łatwo, także...
Kurde.
Wiesz co ci powiem?
Pieniędzy nie mam.
Ta gra rozegra się w ciągu jakichś dwudziestu minut, bo kupię sobie całą stronę.
Hmm. O, mogę użyć samolotu. Od kiedy to?
Także ja będę miał Szanghaj jeszcze i tam jakieś inne rzeczy i Sewillę i już koniec.
Hmm.
I masz problem wtedy już.
Nie wiem, czy nie będzie stać. To dla pewności biorę to.
Nie, Cyprze. Mi nie będzie potrzebny Cypr, żeby <laughs> wygrać ogólnie.
<laughs> Wiem, wystarczy Sevilla i Szanghaj tak naprawdę.
O, jeszcze mistrzostwa.
O, jeszcze mistrzostwa podwójne to już, kurde.
To może Kraków?
Ile będzie?
To już wiesz, to są mistrzostwa wszechświata, nie?
No.
Znaczy, to są mistrzostwa Ziemi, Księżyca i Marsa, nie? No to...
Tak.
Także, no ciekawie.
Kurde, no. Weź na ten Paryż, no, please.
Dobra. <laughs> Żartuję.
No, po mnie.
O, płacz! Teraz sprzeda wszystko, czyli Paryż, o, no dokładnie.
No i po mnie. No i koniec, szybko poszło. Krótki odcineczek, sześć minut.
Możemy jeszcze jedną nagrać.
<laughs> Dobra, jeszcze jedno zagrajmy, bo to kurde jakaś masakra.
Dobra, ja to sobie później wytnę. Wysyłam już ci zaproszonko.
Ja sobie zostawię.
Znaczy ja wytnę tą poczekalnię, bo to tak trochę... Już mogę zaczynać?
A, no dobra, tak.
Dobra. Jezu, znowu pierwszy będzie grał. I tak wygram.
<laughs> Najpewniej tak. Ale przynajmniej nie, nie, nie bezludna wyspa.
Mm, jeszcze nie powiedziałem.
Hmm.
Mogliśmy Zobeusza wciągnąć w to dzisiaj.
W sumie tak. Ale skąd wiedział, że w ogóle będziemy nagrywać? Skąd my wiedzieliśmy?
Nie wiedział.
Skąd, skąd my...
Nie, nie będzie wiedział. No chyba, że to zobaczy, jeżeli to wrzucę.
Ta. Cypru. <laughs> Chyba, że nie będzie mu się odcinka chciał oglądać, nie zobaczy.
Oczywiście, że musiał. Musiał ten Cypr kupić. Musiał.
<laughs>
Nie, nie zostawił mi Cypru.
Sydney.
No to teraz ja będę miał kolejne miasto z wodą.
Ale ten jest to ten y, festiwal na Grenadzie zarąbiliście.
Na Nicei. I na Grenadzie w sumie też. O Jezu, i w Hamburgu.
<laughs> Ta.
Dopiero to zauważyłem, ale już aż mi się niedobrze zrobiło.
<laughs> Muszę go. O nie, przejmiesz mi go zaraz.
Dobra. Paryż sobie zabiorę. Prawdopodobnie. Chociaż nie.
Zaraz mi pewnie na Hamburg wejdzie.
Będę takim, będę takim złym człowiekiem i ci tutaj zabiorę ten Hamburg.
No nie. Kurde, ty zły.
A jeszcze trzysta koła. No.
Ty zły. Jak śmiesz mi Hamburg zabierać.
Ile to będzie? pięćset dziesięć kafli. No to będziesz miał przesrane tak naprawdę.
Wry, wry.
Oj, chyba będziemy jeszcze musieli jedną, y, jeszcze jedną chyba planszę będziemy mogli, musieli rozegrać.
Hmm. Mistrzostwa w Nicei. <laughs>
No, super. sto pięćdziesiąt kafli, w ogóle niedużo.
Hmm.
Mi teraz Paryż zabierze.
Właśnie się zastanawiam.
Co ja kupiłem? W Chicago kupiłem.
Hmm.
No, no. Nawet nie muszę patrzeć, co kupuję, i tak wygram.
A mam plan.
No, Dubaj.
No właśnie.
Uuuu, mamy problem malutki.
<laughs>
Bez kitu. Żeby to...
Hihi.
Nie, mo nie może tak być. Ja jestem bogiem tej gry, proszę się odwalić. Bali należy do mnie.
Lion?
Dobra, ty wydasz dużo kasy na jakieś lajony, na batony sobie przepieprzysz hajs, a ja później będę mógł sobie Bali kupić.
<laughs> No nie wiem, jeśli trafisz. Bali jest tanie na szczęście. Więc jest duża szansa, że wygram.
Nie chcę tego Szanghaju.
O ty kurde, jeszcze Berlin mi wziął.
A jak? Nie mogę?
Wry, wry.
Kto mi zabroni?
Będzie mi wszystko zabierał.
O, już monopol ma na to. <laughs>
A ja teraz będę miał wszystkie wyspy. <laughs>
O nie. No i mam problem.
Sprzedaj ten Hamburg, no. Dawaj.
Nie. Ja sprzedam... A, to nie, Chicago, Sydney sprzedam.
Uch. Mogłeś Hamburg oddać.
No jeszcze mam dziewięćdziesiąt kafli. Na jakieś opłaty. Pokój w hotelu u ciebie to wiesz, ta, drogi trochę.
Mm.
Pół miliona to już bym sobie, wiesz, fajny samochód bym sobie kupił.
Mm. <laughs>
Nie. Nie, to jest szok.
Hihi. Zobaczymy zaraz, jak, jak mistrz gry wygrywa.
Ale nieważne. Zobaczymy, kto tu jest mistrzem. No?
No.
Ty sobie pokupujesz prawie wszystko, a później nie będziecie stać na nic, bo sobie staniesz na moje.
Ale mam za co. Ale mam za co.
<laughs> O!
O nie. Już wiem, co pójdzie.
Eee, eee, będziesz miał trudniej. Także no.
I C można zniszczyć? O kurde. O ty kurde.
Tak, jak nie masz tarczy, to można.
O ty kurde. Myślałem, że wysp nie można.
Musiałem się zabezpieczyć przed tym, co tam dostałeś.
Aha, to ci oddam Hongkong.
O.
Masz Hongkong.
Co dostanę? O, Hongkong. Koronawirusa mi sprzedał za darmo.
<laughs> Ucieknij bezludnej wyspy, przyda się.
Bez kitu. Eee, czy ja wiem? Jakieś nowe te dodali w ogóle.
No animacje jakieś takie też.
No, dawno nie grałem w tą grę, szczerze mówiąc.
No, ja też. W sumie ostatnio to chyba razem graliśmy.
Może jakaś, może jakąś wiersz, większą serię sobie zrobimy z tego?
No można by.
Bo to jest taka... O, dzień dobry. <laughs>
Się zwróciło.
No, nie całkiem.
No nie całkiem, ale coś się zwróciło.
Nie. O, już sobie, zaraz oddam, już, już oddaję.
<laughs> Ta.
To nie do ciebie, tylko do gry. No.
Londyn.
Tak myślałem.
Teraz stawaj, stań teraz gdzie raz.
No, wiedziałem. Już ci nic hajsu nie zostało, staniesz sobie na Chicago i już jest po tobie.
Nie, na Niceę. <laughs> Tylko że nie mam pieniędzy na Niceę.
I tak nie masz hajsu, żeby ją...
Kurde.
O, ja sobie idę do Pekinu do ciebie. No.
Dzięki, dzięki. Szkoda, że nie byłeś e, rundę wcześniej, byś mi się teraz przydało.
Uff, tak.
Trochę.
Ale Bali jeszcze masz niby. O! Fajnie, kasa będzie.
Mój podary, podarowany Hongkong.
To odwrócił się przeciwko tobie.
Tak.
Rzucaj tymi kostkami.
Pomogłem ci dać coś innego.
O, topiące się miasto?
Tak.
Oczywiście.
Czemu by nie?
Nie wydałbym na to trzysta czterdzieści tysięcy. Nie dziękuję. Ej.
<laughs>
Fajnie, z, z tymi. Z murzynami sobie będę płynął tutaj.
Dobra, przeszedłem dalej, uff.
No dobra, los szczęścia. Jezu, nie.
Podróż.
Shit. O, gitara. Jak to się...
Hamburg?
A.
Czy gdzie dasz? Hamburg, oczywiste. jeden przecinek trzy miliona.
Zaraz jest jeden przecinek trzy miliona. A na Nowy Jork mnie stać? Stać. Dziękuję.
Hmm.
Na Nowy Jork mnie stać oczywiście.
O, nie mam tego? Dobra, trudno, nie mam samolotu.
Warsaw.
Weź na ten Lion stań. No, dziękuję. <laughs>
Wysłuchałem twoje.
Te...
To nie, to nie. Chicago albo Nowy Jork. Dobra, Nowy Jork. No i się go pozbyłem.
Hongkongu nie sprzedaję? Hmm, ciekawe. Myślałem, że Hongkong sprzedasz.
Nie starczyłoby mi. W sumie mogłem Hongkong i Rzym sprzedać, no.
No, weź tak ten.
Szkoda.
Teraz ominąć jakoś ten Hamburg.
No ile można płacić mu, no?
<laughs> Opłacało mi się to wydawanie na wszystko. Jak widzisz.
Na szczęście mniej więcej prawie w każdym mam y, ten... O!
O.
O, pasuje.
Teraz mi jakieś Bali czy Nice zabierze pewnie. No i zajebiście.
Lice. O, chyba kończymy.
Nie, chyba nie.
No, co sprzedasz? Londyn pewnie. Albo Pekin. A, koronawirusa sprzedał.
<laughs> Kurde.
O, ale ja teraz mam kasę.
Gdybyś mi tego Hamburga nie zabrał.
O, dziękuję. Nice. Francja, Francja. Elegancja. Moje żarty na poziom. O, jeszcze trochę mi zapłacisz.
No nie.
No co teraz sprzeda? Co teraz? Londyn. Londyn poleci. E, Sewilla. Nie gadaj, że z samej Sewilli było cię stać.
Tak.
No, no jakbyś na ten, na, na Hamburg stanął, to cię nie było.
Muszę ci te mistrzostwa zabrać jakoś.
No to raz na Mistrzostwa Świata albo kartę ciągniesz i masz.
No tylko muszę tam jeszcze trafić.
O to se traf. No szczęście masz. A już sobie nie kupi Warszawki.
Tak.
A. W sumie Warszawa nie jest w sumie fajna.
O nie.
<laughs>
Ech. Już tak blisko, bo już miałem tyle wysp i wszystkiego.
O.
Na dublecie.
Nie, ja nie kupuję tych Cyprów i tak dalej. Ja wolę grać normalnie.
Rzym.
Muszę wydać na coś ten hajs.
Hmm. Kurde. Moje pieniądze. Oj.
O! I sprzedajesz teraz Lyon i ten Londyn. Wszystko musisz sprzedać praktycznie. A jednak nie. Ten Lyon jeszcze zachowa sobie batoniki, będzie żart.
<laughs>
Jak ja już mam trzy miliony.
Wiem.
Jak ja nawet na ten Lyon stanę, to już mi nic nie będzie.
No chyba, że teraz wpadnę na Mistrzostwa Świata. I sobie go rozbuduję jeszcze jakoś.
No. I tak będzie mnie stać tak. Tam będzie, ja wiem.
No nie wiem.
Yy... Ja ci go zaraz odkupię, nie? I będziesz miał problem.
Hmm.
O Jezus. trzysta kafli.
Hmm.
Dokładnie trzysta dziesięć. To miała być rozgrywka dziesięć minut, już jedenaście leci prawie.
To...
A ja znowu nie ten.
Teraz skończymy tą rundkę.
Cześć, że ja znowu miałem odpalić sobie zegarek, kiedy będę zaczynał, nie?
Hmm.
Nagrywanie.
No tak.
I zapomniałem, wyobraź sobie.
Czy miałem napisane na tym, na... Że mam, wiesz, na, w oknie O B S-a i widzę.
No.
No i dobra, koniec. <laughs>
O.
A nie, jeszcze żyję.
Nie, Lion się odkupi.
Ja jeszcze żyję.
Jeszcze cztery nawet do kasy wpadnę.
Kurde. No, przyz- ciężko z tobą wygrać.
No prawie pięć milionów już.
Ciężko, ciężko.
Nie, czekaj, cztery to już mi wyrzuciło, dobra. Miałem cztery miliony, gościu.
Sydney.
No już sobie kupiłeś, tak.
Tak.
Się wykąpać w morzu możesz ewentualnie.
<laughs> Jeszcze mistrzostwa.
O. Tak.
Ojej.
pięćdziesiąt kafli, co to jest? Ej.
O, jeden i pół miliona. No.
Ja jeszcze ci...
Zapłać mi więcej. Masz pięć, masz pięć tysięcy jeszcze.
Jeszcze kurde, pięć tysięcy zostało.
Jeszcze podatek i już lecisz z tej gry.
To... Bida.
A ja tu szastam hajsem, nie?
Mm. A taki dobry początek miałem, jak zwykle. O, Grenada.
<laughs> Chyba jeszcze, chyba jeszcze jedną mapkę zrobimy.
<laughs> Grenada z domem. <laughs> Patrz, Grenada z domem na tym mistrzostwach. Czy festynie.
No zaraz ci go odkupię. Witam sąsiada.
Witam. A nie ma monopola.
Nie, jeszcze mi Pekin zostaje i twoje dwa. No i Bali. Ale ja tych wysp nie lubię kupywać.
No, fajnie.
No i oddawaj kasę. Już mi się Sewilla zwróci za chwilę. O Jezu. Dobra, ja w sumie posiedzę sobie na bezludnej wyspie na wakacjach, jeszcze będę na tym zarabiał.
Mm.
Nie, jednak nie. Teraz masz linię śmierci typową. Rzym, Hamburg, Berlin.
Ta. Ha, do Dubaju.
O, na dół. Jeszcze go... Nie, nie stać cię.
<laughs> Ale przynajmniej przeminąłem te wszystkie tamte najgorsze rzeczy.
No jeszcze masz Chicago po drodze, Nicę i Paryż.
Mm.
I na Las Vegas musiał stanąć.
<laughs>
Tu, tu, tu.
Ale już raczej nie mam szans na wygraną za, za bardzo.
Chyba że...
Chyba że ci trafi kar ka karta podaruj swoje miasto przeciwnikowi za darmo.
No nie. No nie, nie masz.
<laughs> Chyba że ci jeszcze szansa trafić taką kartę.
Tak. Tak dziesięć razy pod rząd to może i wygrasz.
No. Grenada rośnie w siłę.
I teraz pójdziesz sobie na Rzym i już nie masz fortuny, nie?
Hmm.
O, ja stanąłem sobie na Rzym. Hotelik sobie zbuduję, a czemu by nie?
Teraz sobie na bezludnej wyspie posiedzę.
<laughs> Moje linie wpływów będą odcięte.
<laughs> A żebyś wiedział.
O, proszę bardzo.
O kurde, jeszcze hotel dwa kropka osiem.
Prawie trzy miliony. Dzień dobry, dzień dobry.
No. Masz tyle pieniędzy, że możesz wszystko kupić.
No, i myślisz, że tego nie zrobię? A, wyszedł, kartę miał.
Uff.
I?
Londyn.
Bezpieczny. Jeszcze kupił Londyn, ma, jest pod kreską, ale kupił sobie flagę w Londynie.
Te. Pole.
O, moja Nicea, kochana. Dzień dobry.
Moje pole. Podróż. Hmm.
Aha, już wiem, co będzie kup... A nie stać go nawet.
Ale dostanę przez przejście przez start.
No niby tak. Ja się muszę pozbyć mojego hajsu, żeby podatki mniejsze płacić.
Hmm.
Ja się ciebie nie boję. Nie mam czego się bać. <laughs> Chyba że tego Dubaju.
Dubaj, bo tani.
Chyba naj... Nie, Grenada jest najtańsza chyba.
Znaczy nie jest najtańszy, ale jest tani w miarę.
Nie wiem. Pole sześćdziesiąt kafli kosztuje w Grenadzie, to jest najtańsze.
Hmm. Ale przynajmniej pominąłem teraz te twoje najgorsze te.
Ta.
Jeszcze na Lyon wpadnę.
<laughs> O.
Ale nie stać na.
No ciekawe, z czego kupisz. O, co ja tutaj raz mam? Wybierz miasto, które ma organizować Mistrzostwa Świata.
No kurde. O.
Ile to będzie? Tak z czystej ciekawości.
trzy kropka pięć? Zgaduję?
trzy trzy.
trzy trzy.
trzy kropka trzy.
Hmm.
A jak tam staniesz, to już jest koniec definitywnie.
Szansa. Płacisz podwójny czynsz.
Definitywnie.
Ojeny.
<laughs> Nie stać cię na ten czynsz.
Jeszcze tak na Hamburg jak wstanę. Dobra, uff. Na szczęście tylko Madryt.
O. O, ho, ho, dziękuję za pieniążki.
Dobrze, że w Madrycie, a nie w Hamburgu.
To byś miał sześć przecinek sześć miliona wtedy.
No.
Drogie te hotele w tym Hamburgu. O nie, podatek.
Uła.
Na szczęście mnie na podatki nawet stać jeszcze. To jest dobrze.
Hmm.
No, dalej, stań na coś, bo już kasa mi się kończy.
<laughs> Nie ma.
Mediolan, miasto risotto. Jadłem tam risotto i było słone. Ech, o, masz dziesięć kafli.
Pole! <laughs>
Za biwak.
A dzięki, dzięki.
Dobra. Pomogę ci trochę.
A dzięki, dzięki.
Nie będę wredny.
<laughs> Oj, się jeszcze rozbuduje. Zaraz będzie miał te monopole.
Ech, nie będę miał, bo ty masz Cypr.
O! <laughs> Fajnie, że dopiero teraz. W Grenadzie.
Champions League. Mi co spadnie do...
Z powrotem.
Ojej.
trzysta pięćdziesiąt w Grenadzie.
Ale... Ale i tak, hotel jest za siedem... Ale to i tak... A, bo mam ten festiwal.
No fajnie. <laughs> No to długo podtrzymałem te mistrzostwa.
No to już sobie porobiłeś festiwale i te i karnawały wszystkie.
Te. Długo miałem bardzo. Ten
O, i teraz jest cztery przecinek dwa miliona.
No bo znowu, o to, o to kurde, to ci znowu urosło? Jeszcze bardziej?
Tak. Mhm.
Ojeny. Masakra jakaś.
Teraz jakbyś miał podwójny, to byś mi płacił osiem przecinek cztery.
Hmm. I Warszawa.
Dobra, nie mam co z hajsem robić.
Te moje pola wszędzie.
Hmm. Czekaj, co by tu rozbudować?
Berlin.
Sydney. Berlina już nie mogę. A nie mogę, ale nie będę hotelu, to mi się nie opłaca.
Hmm.
No dalej, stań na coś, bo mi się kasa koń- kończy już.
Pekin. <laughs>
No, koronawirus. To ty lepiej do moich miast nie wchodź.
Hi, hi, hi.
Cię w szpitalu zamknę i co wtedy?
Dobra.
Jezu Chryste, już nie wiem, co mam robić, nie?
Ta. No dobra, kończymy.
Dobra.
Bye bye, dziękuję. <laughs>
A, było szybko.
No, szybko poszło.
No i nie ma nic i już koniec.
Hmm.
A, jeszcze milionik. Milion siedemset.
Zobaczmy, zobaczmy ile zarobiłeś na tym wszystkim. Ua, prawie dziesięć.
Prawie dziesięć milionów. Dobra, kończymy odcinek.
Dobra.
Myślę, że było śmiesznie.
No.
Z koronawirusa się pośmialiśmy.
Haha.
Póki co to na razie tyle.
<laughs>
Siemano, cześć i do następnego.
Bye. Bye bye.